Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Witamy na kanale Świat Linuksa razem z Miśką na kolankach. Słuchajcie, ja wiem, że długo nie było filmów, a to dlatego, że postanowiłem sobie zmienić dystrybucję, to jest raz, zmienić sobie pulpit przy okazji, to jest dwa. Za chwilę wam pokażę, o co mniej więcej tutaj chodziło i co robiłem. A tak w ogóle ten film miał być na temat właśnie tej mojej zmiany, tak? Jednakże, słuchajcie, jest sprawa taka, że pod moim postem na karcie społeczność pojawiło się ponad 100 komentarzy. Napisałem tam między innymi, że siedziałem tydzień i bawiłem się i próbowałem ogarnąć tego Linuxa. I warto zobaczyć te komentarze niektóre, warto je sobie poczytać, dlatego że są dość dziwne moim zdaniem, tak? Ja nakreśliłem jasno, że to jest teoretycznie mój wybór i praktycznie, że ja sobie chcę w ten sposób, można powiedzieć, temat doszlifować swój, tak? Iść w jakimś kierunku, rozwinąć sobie tematykę linuxową i tak dalej. Nikt nikogo nie zmusza do siedzenia na Linuxie w konsoli, tak? W czystej konsoli, bo de facto można tak powiedzieć wygląda Tiling Manager. Dokładnie jest to, co ja używam, to jest BSPWM. Głównym systemem stał się Arco Linux. Arco Linux to jest praktycznie Arch, troszeczkę przerobiony, ale de facto można powiedzieć niewiele. Słuchajcie, cały ten film będę również tutaj mówił na temat społeczności Linuxa. Słuchajcie, kurde, nie wiem, czy oglądaliście, może niektórzy z was oglądali sobie filmy kolegi DistroTube, Dereka z DistroTube, kolegi Mata z na przykład The Linux Cast. Tam w wielu, wielu <clears throat> filmach była mowa na temat dosłownie toksyczności linuxowego community, tak? Czyli ludzi, którzy siedzą w Linuxie, na temat ich zachowania, na temat ogólnego podejścia do siebie samego, do systemu, czy w ogóle innych. To samo dotyczy się na przykład osób, które przychodzą, używają Windowsa, ale przychodzą na kanał Linuxowy po to, żeby narobić bydło, za przeproszeniem, tak. Bo one tak lubią. Okej, spoko, nic ci, że tak powiem, nie broni. To, że taka osoba, załóżmy, pisze dużo komentarzy pod tymi moimi filmami czy innymi, to dobrze, bo te wszystko to nam po prostu dzięki temu mamy duże zasięgi, coraz większe zasięgi, jeżeli chodzi o kanał, prawda? Natomiast wiele komentarzy jest również, że postaram się odpowiedzieć w tym filmie na nie, dokładnie na nie. Mnie naprawdę mocno, <laughs> mocno zdziwiło, jedne mnie rozwaliły, drugie mnie rozbawiły. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, będzie to taka bardziej pogadanka. Kolejna rzecz, którą na pewno zauważyliście, to Nie ma filtrów, nie mam żadnych filtrów w OBS-ie. Jest tylko jeden, który mi podnosi troszeczkę gaina, że to powiem, od mikrofonu. Bardziej taki expander jest zrobiony. Po drugie jest to nagrane w stereo trochę, co pewnie słychać, że te kanały sobie trochę pływają. Postanowiłem również, że nie będzie muzyki w moich filmach, nie będzie podkładu muzycznego. Dlaczego nie będzie? Już wiem, była parę razy ankieta i byście chcieli muzykę i tak dalej. Ale trzeba brać pod uwagę, trzeba brać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Nagrywa się to w ogóle? Chyba się nagrywa. Trzeba brać jedną ważną rzecz pod uwagę, słuchajcie. Niektórzy słuchają sobie tych filmów, czy moich, czy innych, i puszczają sobie w tle własną muzykę, tak? I to jest, że ja wpuszczę w podkładzie jakiś taki, kurde, rąbankę albo nie wiem, cokolwiek innego, to ich denerwuje i prawdopodobnie ten film wyłączają w połowie, załóżmy, tak? Bo ja o czymś mówię, oni chcą sobie posłuchać, nie wiem, Straussa, Beethovena, albo nie wiem, Bayer Full, ewentualnie czegokolwiek innego, a gość tutaj w tle drum and bassy puszcza i mówi o Linuxie. No to jest do dupy, powiem to tak, w ten sposób nie będę tego cenzurował. To jest zły pomysł i ja to postanowiłem zmienić, to jest kolejna rzecz, która będzie zmieniona, już jest zmieniona na tym kanale. Bez podkładu muzycznego. Mam nadzieję, że to efekt taki trochę stereo, mimo że mikrofon jest mono, ale to jednak może troszeczkę wam, że tak powiem, da. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o tematykę kanału. Ona mniej więcej się będzie trzymała tego, co się trzyma, tak? Czyli przeglądy dystrybucji, jakieś pomoce, pomoc dla nowych użytkowników, testy sprzętu, to co mam, to co mogę potestować i tak dalej, to na pewno będzie. Dojdzie do tego troszeczkę, myślę, takich rzeczy bardziej zaawansowanych, ale one dojdą dopiero później, kiedy ja się zacznę tego uczyć. Bo między innymi, słuchajcie, po to właśnie zainstalowałem sobie Tiling Managera. Tiling Managera, o którym będę mówił już za sekundkę. W ogóle przenieśmy się do pulpitu, bo takie suche gadanie, no to nie jest kanał komentarzy, jak to się mówi, tak? Więc przejdźmy sobie po prostu do pulpitu. Tak wygląda mój nowy pulpit, na którym siedziałem tak, siedziałem nad nim praktycznie, można powiedzieć, tydzień po 12 godzin. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że ja nie miałem o tym zielonego praktycznie pojęcia. Mniej więcej 2 lata temu siedziałem przez miesiąc na Debianie z i3, z i3 Tiling Manager. Ten Debian Sid zresztą mi się po prostu rozpieprzył. No i odpuściłem sobie temat całkowicie, zostałem klikaczem. Nie obliżając żadnym klikaczom i tak dalej. Klikanie nie jest złe. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że ja poczułem w końcu, że ja się nie rozwijam. Ja siedzę po prostu na tym pingwinie jak na Windowsie. Siedzę, klikam, VirtualBox, pokazuję wam to, pokazuję, klikam tu, i okienka tu, i okienka tam, i to się miesza, i to się miesza. Słuchajcie, Zaczął mnie to po prostu denerwować, to jest pierwsza sprawa, tak? Niektórzy powiedzą, mogę zostać na Debian, znaczy na Manjaro przecież, tak? Bo kurde, co za problem, panie kolego, do Manjaro sobie załóżmy dołożyć, kurde, tego, dołożyć sobie po prostu Tiling Manager, tak? Słuchajcie, Manjaro mnie znudził. Na Manjaro siedziałem praktycznie ponad 1,5 roku. W tym okresie miałem jedną wielką jazdę tylko wtedy, kiedy deweloperzy przechodzili z GNOME 3.38 na GNOME 40. To było 1,5 albo 2 miesiące masakry. Ja w tym czasie po prostu poszedłem sobie na inne dystrybucje, bo po co miałem się męczyć? Ja mam wybór. Jeżeli siedzicie na Windowsie i Microsoft by coś spieprzył, to sorry, nie macie wyjścia. Musicie siedzieć na tym i się modlić, żeby wam wypuścili poprawkę do tego. Bo karta dźwiękowa nie działa, bo drukarka się spieprzyła, bo Wi-Fi padło, bo coś tam, bo coś tam, tak? Natomiast na Linuxie jest wybór, dlatego skoczyłem sobie na inne distro i byłem z tego dość zadowolony, bo obczaiłem Ubuntu, obczaiłem sobie Fedorę i coś tam jeszcze przy okazji, tak? I tak w końcu wróciłem do Manjaro, którego używałem od czerwca do praktycznie do przed tygodnia, tak, czyli prawie do stycznia tego roku. Bez najmniejszego problemu to działało perfekcyjnie, aż do znudzenia. Postanowiłem sobie to zmienić. Tak jak widzicie, Arco Linux kernel 5.16 wczoraj się pojawił akurat. BSPWM to jest Tiling Manager tak zwany. To jest tak zwany, słuchajcie, Tiling Manager. Tutaj nie ma de facto pulpitu, nie istnieje pulpit. Tu są tylko, to jest wyłącznie zarządca okienek, wyświetlania okienek. Oczywiście działają mi tu bez problemu programy graficzne. Mogę sobie to przerzucać na dowolne pulpity na przykład, tak? Mogę sobie przechodzić na pulpit trzeci, odpalić sobie na przykład tutaj Gimpa i się z niego załóżmy po prostu cieszyć, a na innych pulpitach mam ogarnięte co innego. To samo a propos na przykład przeglądarki. To jest głównie praca na... Słuchajcie, to jest głównie praca na klawiaturze i ja się do tego będę po prostu przyzwyczajał, bo taką mam de facto, można powiedzieć, słuchajcie, zajawkę, tak? Jak widzicie, całkiem fajnie to wszystko nam tutaj de facto pracuje. To nie jest omówienie tego tilinga, to omówienie tego tilinga będzie kiedyś, jak sobie na nim dłużej popracuję. Kolejna rzecz, która mnie tutaj rozwaliła, powiem to tak, którą sobie postanowiłem nauczyć się, bo chcę się po prostu tego nauczyć. Nikt mnie nie zmusza do tego, ja chcę się czegoś nauczyć fajnego. To jest, słuchajcie, robimy sobie tak i piszemy sobie tak na przykład. Dokładnie tak, to jest Vim. Postawiłem sobie Vima HJKL, tak dokładnie, szlak mnie trafia z tymi klawiszami tutaj. Próbuję się połapać w wszystkich trybach, tryb zwykły, tryb insert, tryb wizualny, tutaj jeszcze jest, tak. No tego naprawdę jest od jasnej, jasnej teges. Próbuję te konfigi sobie od paru gości, od Luka Smitha, próbuję sobie od DistroTube'a, próbuję sobie od The Linux Casta, te wszystkie konfigi jakoś zrobić z tych własny, ale mi nie wychodzi jeszcze. Spokojnie, ja wiem, że się tego nauczę.
Upadłeś na głowę, chłopie, kurde. Po co ci tak, po cholerę ci coś takiego w ogóle, kurde? Co ci to daje, kurde? Po co ci to na przykład, tak? To po to, że chce się czegoś innego tutaj de facto można powiedzieć nauczyć, tak? Pobawić się tym prawdziwym pingwinem, powiem to w ten sposób, słuchajcie. Myszką się też można bawić, proszę, ja to z myszką zmieniam akurat sobie teges. Więc tutaj jest taka de facto rzecz. Teraz tak, koniec omawiania tego menedżera, bo ja go omówię kiedyś tam przy okazji. Ciekawe, czy w ogóle ktoś ten film będzie oglądał. Słuchajcie, chodzi tutaj o jedną rzecz. Znaczy, mianowicie na moim kanale umieściłem tutaj, tak jak powiedziałem, posta w społeczności, tak? Wczoraj. Słuchajcie, 70 łap do góry, 102 komentarze tutaj są. I w tej chwili będę starał się do nich jakoś, powiedzmy, tutaj odnieść do niektórych, tak? Pan Norbert Tomczyk, właśnie dlatego nigdy nie będzie tak powszechny Linux, tak? Do użytku jak MS czy Mac. No chyba że się ujednolici, ale to się nie stanie. I tu się zaczęła niezła jazda. To jest jeden z wielu takich komentarzy, tak? Tutaj kolega podziwia i szanuje cierpliwość i zajawkę. Cierpliwości. To recenzja, a nie dłubanie w konsoli. No pewnie, że tak. Słuchajcie, ja nie hejtuję tych ludzi. Nie, tylko popatrzcie się, jak to wygląda. A miałem to samo. Siedząc na Linux naście lat, to próbuję sobie czegoś, zmieniam, uczę się i tak dalej. Te EHC, tak? No i co z tej wiedzy wynika? Bo znając życie, że połowę zapomnisz za parę tygodni. To już koledze odpowiedziałem, ale mimo wszystko. Jak zamierzasz wykorzystać tą wiedzę w pracy, to spoko, ale dla sztuki, dla siebie samego, panie kolego. Po prostu się tego nauczyć, czegoś nowego, a nie tylko, kurde, myszka i jedziemy i ten. Ja nie pracuję, nie jestem żadnym technikiem, nie wiadomo co tutaj jeszcze, powiem to tak. Ja to robię dla siebie samego, to jest taka, powiedzmy, raz, że zajawka, a dwa, że fajne doświadczenie. W inny sposób obsługiwać system operacyjny. I znowu złapałem za myszkę, widzicie, to jest masakra. Zamiast sobie tutaj, kurde, z skrótami klawiszowymi operować, pogarniałem sobie tutaj, to jest polybar, tak, i tak dalej. To dalej się człowiek łapie za myszkę. Spoko, przeżyjemy, ogarniemy to w końcu, to powiem to tak, słuchajcie, ogarniemy, tak. No naprawdę dużo, dużo ludzi tutaj, że tak powiem, skomentowało to. Wszystkim bardzo dziękuję. Komentarze są różne, od bardzo negatywnych, znaczy, no może nie negatywnych, ale takich no, dociskających, tak, aż do pochwalających. Fajnie, fajnie, że to piszecie, fajnie, że się powiadacie. Tylko nie zrozumieliście takiej prostej jednej rzeczy, tak, że Linux daje wam wybór. To już tłukę to w kółko. Naprawdę, tłukę to kurde w kółko. Linux daje wam wybór. Żaden inny system tego wyboru wam nie daje. Ani macOS, ani Windows. Co na Windowsie, na co się możesz przenieść? Na Windows Server, Jak sobie kupisz licencję i będziesz stać na licencję za każdy procesor, bo tak to jest zrobione, tak? macOS, co ci daje macOS? Jaki wybór ci daje macOS? A w Linuxie? Owszem, jest kilkaset dystrybucji, to źle, to jest koszmar i w ogóle jest, co to, bo gówno, to powinna być jedna wielka dystrybucja. Już macie jednego wielkiego Windowsa i co z tego? W Linuxie dystrybucji używalnych dla zwykłego człowieka jest może 10. Fedora, Debian, Ubuntu, Pop! OS, Arch, Manjaro, co tam jeszcze mogę wymyślić? No, nawet jest 6, 7. 7, nie 500, 7. Masz 7 podstawowych, a ta reszta 500 to jest nałożona na nie. Albo trochę przerobiona, albo coś tam. Ale podstawowych rzeczy jest 7. Pulpitów jest 25 albo nawet 30 do wyboru. To jest źle? To dobrze właśnie. Ja poświęciłem 80 godzin około, żeby sobie ten pulpit tutaj fajnie ogarnąć, bo mi się tak fajnie będzie, myślę, pracowało. Ja się muszę do tego przyzwyczaić. Chcę się tego po prostu nauczyć takiej, bym powiedział, pracy po prostu, tak? A nie ciągłego, kurde, jechania myszką. Dlatego też mówienie, że Linux to jest strata czasu. To dla jednych jest to strata czasu, okej, dobra, tak? <clears throat> Dla jednych jest to strata czasu, takie grzebanie w konsoli i tak dalej. Dla mnie natomiast to jest, myślę, będzie bardzo pozytywna rzecz. To jest rzecz, kurde, jakby to powiedzieć, rzuciłem sobie kłody pod nogi, autentycznie, bo wiem, że mogłem pójść na łatwiznę, postawić znowu Gnoma i albo zostać na tym Manjaro i dalej wam klepać. Tu kurde dystrybucję, tu coś tam, tu coś tam, tu coś tam, tak? No ale to nie jest to, kurde. Ja chcę coś innego de facto też tutaj wprowadzić. Słuchajcie, to nie jest tak, że ten kanał nagle stanie się, przepraszam, nerdowski, tak? Bo za przeproszeniem wszystkie kanały nerdowskie to już leżą i kwiczą. Od wielu, wielu lat. Tam chłopaki robili konsole, ogarniali i te kanały wytrzymywały rok, pół roku może, parę miesięcy i to był koniec. Zobaczcie na ich wyświetlenia. Tam naprawdę jest lipa z tym po prostu, tak? Ja nie mówię, że to jest źle, że oni to robili. No, bardzo dobrze, że to robili. Zobaczcie, jak się rozwijają angielskojęzyczne kanały. DistroTube na przykład. Kurde, 150 tysięcy subskrypcji gość już ma. LearnLinux.tv. Prawie 200 tysięcy subów. A goście głównie klepią terminal. DistroTube, który jedzie po menedżerach tilingowych i takich różnych dziwnych de facto konsolowych rzeczach, tak? Popatrzcie sobie na kanał na przykład, ja będę na sucho mówił, kurde. Przejdźmy sobie po prostu, tak? Pokażę wam, o czym tutaj jest mowa, tak? O czym ja tutaj w ogóle de facto wam mówię, zmniejszymy sobie.
Słuchajcie, popatrzcie sobie, DistroTube, kolega DistroTube, proszę bardzo, Derek, 165 tysięcy subskrypcji w tej chwili. Zajebisty gość, naprawdę szanuję tego człowieka mega, naprawdę mega tego gościa szanuję. Popatrzcie się na jego playlisty, co on tutaj ma. Keyboard Mouse, tutaj jakieś open source gamesy, tak? Ale głównie, proszę tutaj, zobaczmy sobie Command Line, 50 filmów, Qtile, co to jest Vim Lifestyle, 13 filmów, Privacy Security, tego typu tematy gość tutaj też robi. Distro Installs ma 80, ale to głównie gość jedzie tutaj właśnie po konsoli, po takich rzeczach. Dlaczego ja tego nie robię, słuchajcie, tak? Zaraz wam powiem. Drugi kanał, The Linux Cast. Chłopak, Matthew Brew chyba się tak chłopak nazywa. Słuchajcie, gościu chyba w ciągu półtora roku zdobył 8000 subskrypcji. Ja zdobyłem te 8000 ponad 2,5 roku. Masakra. Dlaczego tak to wygląda? On też tutaj głównie konsole, jakieś inne dziwne rzeczy kręci, tak? Słuchajcie, tematyka jest taka, dlatego że w Polsce się to nie ogląda. Przepraszam, powiem to tak, w ten sposób, tak? Tego w Polsce praktycznie nie ma. W ogóle Linuxa praktycznie w Polsce nie ma. To, że ja mam 8000 ludzi na kanale, to jest fantastyczna sprawa, tak? To jest ten człowiek. Ja go naprawdę cholernie lubię. Świetnie, fajnie tłumaczy. Prosty, po prostu prosto mówi. Jak się trochę angielski rozumie, to idzie gościa, że tak powiem, ogarnąć, tak? Słuchajcie, naprawdę. To jest taki temat, że popatrzcie na Linuxowe kanały z kiedyś. Z kiedyś, dawno temu, Linux, konsola, tak? Pewnie moje wyskoczą pierwsze, albo chyba nawet nie. Zaraz zobaczymy. Gdzie tu mamy jakiś, kurde? No nie ma tego praktycznie. Tu jest sprzed roku, proste skrypty konsoli, gość ma 14 tysięcy wyświetleń po roku. No to jest dramat, kurde, tak? No tego jest naprawdę mało po polsku. Kolega Distroverse, który kiedyś nagrywał fajne filmy. Ile? Po 2 latach on ma 2000 wyświetleń na tym. Co to jest? No z masło to samo, niby tutaj 152 tysiące, jak nauczyć się Linuxa. Okej, wszystko fajnie. Ale zrobił parę innych filmów o Linuxie, no to ledwo 10 tysięcy mu przekroczyło. No to jest właśnie lipa, że Oltek Bruki, kolejny angielski kanał, który naprawdę polecam, bardzo, bardzo polecam tego człowieka. Bardzo fajny gość, fajnie to prowadzi, fajnie mówi o pingwinie, Oltech Bluki, tak? Natomiast słuchajcie, temat jest taki, że w Polsce sama konsola nie przejdzie, bo de facto wy to wiele osób chce tylko konsolę, konsolę, klep konsolę. Zrobiłem parę razy konsolę, miałem kurde po kilkaset wyświetleń.
No sorry, ale ten kanał, żeby rósł, to wyświetlenia muszą iść do góry, muszą, nie ma innej opcji, bo inaczej skończę jak cała reszta, a ja na to nie pozwolę. Dlatego głównie robię dla was testy dystrybucji. Dlaczego? Bo to się w Polsce klika, przepraszam, bo to chcecie oglądać, bo to oglądacie, są po 3-4 tysiące, słuchajcie, wyświetleń nawet tego, czegoś takiego, tak? I wy to oglądacie, proszę bardzo, popatrzcie się tutaj, jak to wygląda. Tutaj macie EasyOS 2700, Windows FX 3400, Amarok 2300, E8 400, 4000 prawie wyświetleń. A rzeczy konsolowe na przykład, mam tu, gdzieś miałem. No teraz, no dobra, nauka Linuxa ma 3700, super. Ale inne rzeczy, które robiłem linuxowe, jakieś porady linuxowe, to ledwo 1000 po 2 miesiącach. No to YouTube tego w ogóle nie promuje, kanał. No i to samo, szczerze mówiąc, ja z reklam też tutaj nic praktycznie nie mam. Jak ja mam z jednego filmu może 5 złotych, tak, 5 złotych dostaję z reklam, ze wyświetlenia, 5, 6, no czasami się zdarzy 10 złotych za cały film. To jest wszystko. Wy nie myślcie sobie, że ja nie wiem, jaką kasę chcę trzepać na tym kanale Linuxowym, bo też są takie opinie. To nie o to chodzi. Ja bym chciał robić kasę, to bym zrobił sobie komentary, to bym nawijał o technewsach, tak, wiadomo, inne dziwne rzeczy, gdzie za chwilę tam się do różne, raz, że jest to lepiej płatne, dwa, się lepiej klika, na przykład o GPU jak się ciągle nawija, to ma się po 20 tysięcy wyświetleń, tak. Natomiast tematy linuxowe to jest nisza, to jest całkowita nisza. I jak niektórzy mogą mówić, że ja to robię dla pieniędzy, że wielkie pieniądze z tego wyciągam. Jeżeli to jest temat tak niszowy, że no kurde, czy kolega z masło by robił film, aby dostawał 5 złotych za film raz na tydzień? No chyba nie. No nie oszukujmy się, no też trzeba na tym zarobić, utrzymać to chociaż, tak? No to ja nie wyobrażam sobie, powiedzmy, że robię 1-2 filmy na tydzień i dostaję za film 5 złotych, bo z YouTube'a kasa idzie dopiero jak macie 300 złotych uzbierane. Mi to zajmuje 2-3 miesiące czasami, żeby głupie 300 złotych od YouTube'a dostać z reklam, tak? I dalej tu jest mowa o tym, że ja robię ten kanał dla pieniędzy i w ogóle. No nie, tak jak mówię, zrobimy kanał o technewsach, zrobimy kanał o składaniu komputerów, albo o promowaniu klawiatur z jakichś tam X firm, tak? Albo śmieszne kotki, albo komentował aferę Leksia na przykład, kurde. Czy innego jakiegoś, nie będę mówił co.
No właśnie, więc niech się niektórzy zastanowią nad tym wszystkim, tak? A się rozgadałem nie na temat do kompletu. Słuchajcie, jeżeli chodzi w ogóle o społeczność, to ja naprawdę mam wrażenie, że my, którzy używamy Linuxa, to czasami tak sobie chcemy dopiec, chcemy sobie dowalić, chcemy sobie za przeproszeniem dopieprzyć po prostu, tak? Jeden drugiemu, bo ty masz KDE i ja mam Gnoma. Gnom jest lepszy od KDE, nie, bo gówno, bo Gnom to jest szajs, tylko i wyłącznie KDE. Ludzie, kurde, po co? Po co takie wojny są? To samo wiecie na pewno dobrze, jak wygląda społeczność Archa, Linuxa Arch. Tam wchodzisz na forum, pytasz się o byle badziewie, to ci piszą wy na wiki Archa. RTFM. Tak dokładnie jest. I takie zachowania niestety powodują, że nowi, którzy chcą przyjść na Linuxa, uciekają po prostu, tak? Bo nie ma to najmniejszego sensu. Kurde. Bo oni na dzień dobry dostają kopa w dupę. Idźcie czytać dokumentację. Dobra, zgadzam się. Trzeba o tym mówić, tak? Tu nie ma co tłumaczyć 20 razy tego samego na początku. Chłopie, weź użyj Google'a, poczytaj, dobra, okej. Ale można to zrobić de facto delikatnie, tak? Zróbmy to, kurde, delikatnie, powiedzmy to delikatnie, no na początek wytłumaczmy mu chociaż trochę danej osobie, tak? Zobacz tu, coś tam, zawsze można komuś pomóc na przykład, tak? No wiadomo, że trzeba by go odesłać do dokumentacji, bo nie można, za przeproszeniem, niańczyć wszystkich naokoło. No ludzie, jesteśmy w miarę dorośli. No niektórzy nie wiadomo, tak? Okej, słuchajcie, wiem, że nie przygotowałem się do tego filmu może i tak dalej. Wiecie, ja zawsze większość rzeczy robię, że tak powiem, na live'a bez żadnych scenariuszy. I tak będzie, zawsze tak będzie raczej. Natomiast chcę zrobić takie bardziej podcastowe filmy, bardziej takie vlogowe, w ten sposób przynajmniej vlogowe, bo ja niestety nie mogę, wiadomo jak wygląda moja sprawa z wychodzeniem gdziekolwiek stąd, tak, z tego miejsca. Niestety nie ma takiej opcji. Słuchajcie, postaram się, żeby te filmy były bardziej zorganizowane, nie tak porozwalane tematy, tak jak zrobiłem w tym. Nie chcę tego nagrywać od początku, bo to, co chciałem powiedzieć, myślę, powiedziałem. Jak będzie zrozumiane, tak będzie trudno. W każdym razie, macie tutaj troszeczkę nowych informacji. Słuchajcie, co do tematyki kanału, to będzie to wyglądało, myślę, tak jak dotychczas. Oczywiście będą zmiany, postaram się, żeby jakieś zmiany były. Sorry, ale gardło siada. Przepraszam, musiałem trochę ciąć, ale po prostu mi gardło całkowicie siada, kurde, ostatnio. W każdym razie ten.
Będzie na pewno sporo zmian na kanale. Na pewno jeszcze raz powiem, przepraszam, nie stanie się to kanał nerdowski typowo, zdecydowanie nie. Prowadzę na pewno jakieś rzeczy z konsoli. Nawet, znaczy teraz będzie głównie to, że się czegoś uczę. Nie to, że będę was czego uczył, robił tutoriali, bo ja tego nie mam pojęcia, tak? Siedząc 2,5 roku na Linuxie, czy 3, jakie 2,5? 3 lata. Ja już pracuję 3 lata na Pingwinie. Tak jak napisałem tam w komentarzu, tak? Ja się praktycznie nic nie nauczyłem. Nauczyłem się klikać na ikonki, zmieniać rozszerzenia i mówić o plazmie, tak? Nic więcej. Dlatego powiedziałem sobie dość. Wystarczy. Trzeba się rozwinąć po prostu. Dla niektórych to będzie, on idzie do tyłu, bo konsola. Dobra, spoko. Nie chcesz iść ze mną. Wybór jest duży na YouTubie. Wybór jest naprawdę bardzo, bardzo duży, więc tutaj do nikogo, do niczego nie zmuszam. Masz wybór. Linux daje wybór, ja również daję tutaj wybór, tak? Te rzeczy, które mówiłem, to będą być może jakieś podcasty, może mi się uda z kimś tam tematy jakieś podogadywać. Kiedyś chciałem, ale nic z tego niestety w końcu nie wyszło. Z różnych dziwnych powodów, tak? Tematyka konsolowa, no nie wiem, tak jak mówię, ja się będę dopiero teraz tego uczył, więc tutoriali z tego nie będzie, najwyżej będzie menu filmy, jak coś siedzę i próbuję coś spieprzyć w Linuxie, tak? I mi to na przykład nie wychodzi, bo takie filmy też będą. A la The Linux Cast, bo naprawdę czasami gość tam siedzi, grzebie w tym swoim DWM-ie czy Xmonadzie. Siedzi się wkurwia po prostu maksymalnie, ale fajnie się to ogląda, bo się można czegoś razem z nim nauczyć, bo mówi jupi, jupi, już wiem, o co chodzi. I to jest ten strzał, który człowiek dostaje. To o to chodzi i wtedy na to zwracasz uwagę, tak. Nie musi być to napisane tutorial czegoś tam, tak? Bo żeby zrobić tutorial, to samemu trzeba to umieć. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. W każdym razie, dobra, kończymy na dzisiaj ten temat. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Trochę taki dziwnie porozwalany, tak jak zawsze moje filmy. Ostatnie taki półvlogowy, powiem to tak. W każdym razie postaram się ogarnąć dla was na jutro albo na środę test Ubuntu 22.04 pre-alpha. To jest wersja alfa, dopiero co wyciekło to do sieci. Znaczy wyciekło, zostało wydane do sieci, do publicznie, do powiedzmy przetestowania, bardzo wczesna wersja. Przyjrzymy się temu oczywiście na żywym sprzęcie. Pamiętam, będzie jeszcze wiele innych filmów tego typu, znaczy tego typu, typu dystrybucji na przykład, bo zgadnijcie, po co kupiłem te płytki. To są płyty CD i DVD przy okazji. No właśnie, niektórzy już wiedzą, o co chodzi, tak? To będzie, naprawdę postaram się, żeby to było. Moje środowisko pracy jest w miarę ogarnięte, to co chciałem, żeby było, to jest. Na resztę będę musiał sobie sam po prostu dopracowywać w trakcie tego, tak?
Co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia, bo znając Archa, jego aktualizacje codzienne, to on się może po prostu wysypać i wszystko pójdzie do kosza. Ale oczywiście spokojnie ja stosuję time shifta. Więc sobie to przywrócę jak coś. Tylko po prostu cierpliwość. Ja potrzebuję od cholery cierpliwości, powiem tak, do tego. Mam nadzieję, że będę ją miał, żeby po prostu przenieść się na pracę w tego rodzaju, że tak powiem, środowisku. Dobra, kończymy na dzisiaj to gadanko. Mam nadzieję, że miło mnie było zobaczyć, dla niektórych przynajmniej. Pozdrawiam świat Linuksa, trzymajcie się ciepło. Cześć!